Dziś wam pokażę, jak się robi gumki, slime rainbow i tak dalej. To jest takie zmieszane. I dziś wam pokażę. Dobra. W każdym razie, krok pierwszy. Wybierasz se, jakie chcesz gumki, jakie chcesz. Ja mam tu bardzo dużo kolorów do wyboru. Wy możecie też mieć. Ja biorę na przykład pomarańczowy i żółty. Rozciągamy tak gumki, aby było powszechnie trzech palców. Później robimy tak, tak i tak. Wychodzi wam coś takiego. Dalej. Bierzemy znowu na przemian pomarańczową gumkę. I znowu mam. Widzicie? Tak można swoje gumki zrobić. Dobra, więc wam pokażę drugi sposób. Niestety muszę rozwalić. Czekajcie, pokażę wam, jak też się robi ósemkowane. Kawałek ósemkowanego, bo mi się nie chce robić. Naprawdę nie chcę pokazywać milion razy. Teraz pomarańczowy i niebieski. W każdym razie. Bierzemy dwa kolory koło siebie. Ja biorę tutaj taki. Polecam bardzo powszechnie. Robię podwójne. Podwójne ładnie wyglądają. Dobra. W każdym razie robimy coś takiego, że... Jak mam to powiedzieć? Bierzemy... Kurde, czekajcie, no. Muszę wymyślić słowo, bo zanim wymyślę, to wiecie. No. To znaczy, że trzeba jakby nałożyć tutaj dwie gumki na palce i kolejne dwie. I po prostu przyłożyć, tak jak pierwsza grupa. I wychodzi nam coś takiego tym razem. Widzicie? Podwójna grupa gumek. Widzicie? Ładnie wyszło. I tak dalej, i tak dalej. Tak samo. Dobra, teraz na krośnie. Czyli moim bluetoothem. Ale ja to nazywam krosno.
Dobra. Układam gumki w stos tego, ale tylko wam pokazuję, bo nie chce mi się robić, a to trochę czasu zajmuje. Dobra, to tylko wam pokażę. Ja to robię kolorowe, ale wy możecie jak chcecie, więc nie każę wam, ale możecie. Dobra, nakładacie to taki w sposób, jak tu, proszę bardzo. I tak kolejny raz dalej. Później jakby bierzemy swój hak, czyli takie coś. Czekajcie chwilę. Takie coś. Takie malutkie. Mam jeszcze taki żółty i różowy, ale nie chcę mi się pokazywać. Ja też czerwony akurat. Pomarańczowy i oczywiście biały mam. W każdym razie przekładamy tak, aby było tak. Przekładamy tak. Przekładamy tak. No i tak dalej. Mieszamy ze sobą później gumki. Później tak robimy. No i wyjdzie wam. Ale no to możemy skończyć. Polecam bardzo filmiki z... Jakby wam to powiedzieć. Najśmieszniejszy, czekaj, śmieszny kot. Wskoczy wam moje filmy, czyli ja się nazywam Kasandra Mikołajewska. No i jak będzie to moje imię i nazwisko, to bardzo zapraszam. I oczywiście mam jeszcze jeden filmik, ale trochę mam błędów, bo źle wpisało mi się przez ten telefon. Ale później wam powiem w następnym odcinku Gumek Loom Banc. Dziękuję serdecznie. Do widzenia. Pozdrowienia, Kasandra Mikołajewska. Dziękuję.